Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Gothica Online na serwerze Axyl, MMORPG. W dzisiejszym odcinku na samym początku dokończymy sobie, to znaczy dokończymy, no zaczniemy tutaj troszkę z ulepszaniem ekwipunku. Za dużo nie zrobimy, ponieważ tak naprawdę prawie cały ekwipunek mamy już plus 9, ale został nam pas oraz pierścień do przerobienia na arcymistrzowski, czyli już na poziom taki ostatni. Więc zrobimy tylko jedną z tych rzeczy, ponieważ dużo bardzo ogólnie almanachów wyklętych jest na to potrzebne, chyba że, poczekajcie, bo ja chyba dobrze pamiętam, przygotowałem sobie więcej. Tak, mamy więcej, więc zrobimy dwie rzeczy. Mamy 115 almanachów, a 45 sztuk jest właśnie na jedno przerobienie tak naprawdę, ponieważ tutaj mamy 100%. 100% na ulepszenie, ale no sprawa wygląda tak po prostu, że te składniki są dość w takiej dużej ilości potrzebne, no bo poza almanachami wyklętych, które tam ogólnie jeżeli chodzi o cenę są po 200, około ponad 200 milionów na rynku za sztukę. Oczywiście też my szczególnie z Krainy Rozpaczy je sobie wyciągamy, czyli z dungeonu dziennego, więc tutaj mniejszość można powiedzieć, że kupuje. To jeszcze są potrzebne też sztabki złote, 15 sztuk, czyli 1,5 miliarda również do tego dochodzi, odłamki jedności też po 200 milionów. No, sakralne odłamki to akurat sobie sami dropimy, to tam nie liczymy ceny tego, oko wyznawcy, czaszka Wolreta i runiczny kamień to już tam do przeżycia, także tutaj no, kosztowne jest ogólnie ulepszenie tego, ale no bardzo są fajne różnice już w wartościach, ponieważ 2,5 tysiąca życia dostaniemy, tutaj na potwory 5 też więcej, kradzież życia 2 więcej, determinacja 2 więcej, dominacja się nie zmienia, ale jeszcze odporność na piekielnych tam 5 wchodzi zamiast 4, także no ogólnie no bardzo fajne przeskoki, jeżeli chodzi o te wartości, więc no robimy, robimy, na pewno robimy.
Krążą ostatnio różne plotki.
No i mamy tak, 104%, no wiadomo,
Nic z tego nie zmieni.
bez tak naprawdę tego zwoju, który nam zwiększa 8%, nie mielibyśmy tych 100%, ale to wiadomo, że korzystamy ciągle z tego. Dobra, to robimy, musiałem się upewnić, czy nagrywanie mam w ogóle włączone i lecimy.
Nie musisz o to.
Ok, mamy pas, następny pas będzie już na poziom 91, pas równowagi, więc tutaj tak zbytnio na to nie patrzymy, ale widzimy, że nadal almanachy wyklętych też będą potrzebne, więc no ogólnie już nam się śnią po nocach, już mi się śnią po nocach te almanachy wyklętych w szczególności, ale jak patrzę na te sztabki, no to też kurde tutaj trochę tego idzie, trochę dużo tego idzie wszystkiego.
Z tego więcej kłopotów. Krążą ostatnio różne plotki.
No jest ogólnie Kongo, ale no co, lecimy dalej z pierścieniem, ponieważ mamy też na mistrzowskim poziomie. I pierścień będzie tutaj nam dawał 25, nie 25, 35 więcej obrażeń. Dominacja zostaje, odporność na cios krytyczny 3 więcej nam dochodzi. Na ludzi również 3 więcej, napastliwość też 3 więcej. Obrażenia końcowe PVM 5 zostaje, ale silny na piekielnych jeden będzie więcej, więc też spoko. Tutaj wszystko tak naprawdę jest potrzebne, identyczne.
Te same procenty, wszystko tutaj to samo jest, także robimy. No i też mamy ten pierścień równowagi, który w sumie też takie same rzeczy nam tutaj wymaga. Ciekawy właśnie też ogólnie, bo jak przerobimy, ok, na pierścień równowagi, to czy tylko są na przerobienie te almanachy wyklętych potrzebne, czy na przykład też dalej jednak są potrzebne, nie? Bo skoro dalej by były też potrzebne, to naprawdę tego farmić trzeba i farmić. Masakra. No dobra, no jest jak jest. I mamy to. Ogólnie mam jeszcze arcymistrzowski krwisty amulet, ten nadal pożyczony od ziomka, bo mam swój ogólnie wzmocniony. Więc mogę go jeszcze, tam pytałem, ogólnie rozmawiałem z tą osobą, od której to pożyczyłem, mogę go jeszcze sobie trochę nosić, więc też tak naprawdę specjalnie go zostawiłem pod koniec, no bo wiadomo, jak mamy pożyczony arcymistrzowski, chociaż z drugiej strony wolałbym swój szybko zrobić, żeby szybko go też oddać, ale powiedział, że się nie pali czy coś, to spoko. To stwierdziłem, że wiadomo, no najlepiej będzie zrobić najpierw te rzeczy. No i tak naprawdę zostanie mi jeszcze sygnet do przerobienia, ale jak na razie sygnetu sobie tutaj nie ruszam, bo tutaj muszę sztabki jeszcze ogarnąć, grafitu, nie grafitu, szafiru, granatu, rubinu, pradawne klejnoty, te przetopione fragmenty biżuterii 75 sztuk, to też kurde to kosztowne jest bardzo, więc na razie to też zostawię, ale mamy ten pas i pierścień już zrobiony, także spoko. Dobra, lecimy dalej. Idziemy teraz tak, zrobić, dokończyć bardziej zadania, które już zaczęliśmy w ostatnim odcinku, jeszcze w jakichś tam ostatnich po prostu odcinkach, które w szczególności ogólnie polegały na polowaniach. Polegały na polowaniach, jedno mieliśmy zadanie tylko jeszcze takie, żeby tutaj wykopać 200 złóż. Zrobiłem sobie to, dość szybko mi w sumie poszło i po prostu tutaj pod koniec musimy 500 krwistych bryłek Benowi dostarczyć, więc dobra, po kolei sobie to zrobimy, będę musiał sobie tutaj zerknąć, jaki NPC wymaga od nas tego. Dwa zadania jeszcze mamy oczywiście w trakcie, ale to wszystko po kolei. Także dobra, nowa mikstura Tajemnica Magii Wezuvio. Mamy tutaj sprawę z magami załatwioną, musieliśmy pokonać, jeżeli dobrze pamiętam, to upadłych magów oraz krwistych magów w jakiejś tam ilości, nie wiem, 250, 300, jakoś tak, chyba bez żadnych elit tam było, nie było to w ogóle potrzebne. Ogólnie to ostatnio zmienili troszkę w nazwach postaci, to znaczy pousuwali po prostu poziomy przy nazwach NPC-ów. Taki szczegół, drobny szczegół, ale szczerze, dużo fajniej to wygląda, jak przy zwykłych NPC-tach właśnie tego poziomu nie ma, co nie? Naprawdę jakoś tak fajnie to wygląda, jak zwykła nazwa tylko. Rzuca się w oczy, przyjemniej na to się patrzy. To taka niby mini zmiana, co nie? No dobra. Także Wezuvio pozbyłem się magów, tak jak prosiłeś, tam ogólnie nagrody jeszcze końcowej nie było, więc nie wiem. Świetnie, to powinno zapewnić mi trochę spokoju. Teraz potrzebuję mojej księgi, którą zgubiłem, gdy mój statek rozbił się na brzegu. Gdzie mogę ją znaleźć? Moja księga, mój dziennik alchemiczny jest prawdopodobnie gdzieś na zniszczonym statku na wybrzeżu. Przynieś mi go, proszę.
Gdzieś w okolicy wraku powinien znajdować się dziennik Wezuvio, bez niego praca nad miksturą może być ciężka. Dobra, zaraz sobie to zrobimy. Ale Mefes chyba będzie w zniszczonym obozie. Albrecht i Cedric. Mamy tą próbę 666 jeszcze. Zaczynamy to ogólnie od pokonania 666 zaklętych demonów, czyli posągów, więc to jest jeszcze w trakcie i to będzie długo w trakcie. Stone to też zniszczony obóz. Sługów krwi jeszcze nadal mamy do zabicia, no bo ogólnie tutaj polowanie polega na tym, że mamy pierwszy etap ze sługami krwi, nie wiem, tam chyba z 250, później mamy 400 i drugi etap i teraz mamy trzeci, tam z 600 czy 650 czy tam 700 było, także trochę to potrwa, nie? Tutaj Ben to też zniszczony obóz, Cedric, obóz w górach, w którym jesteśmy, ale tu jeszcze mamy przeklętych goblinów, także to też tak polega, kurde, na tym, bo pierwszy etap też dwie elity, niby goblina, spoko, później drugi, kurde, 4, teraz trzeci 6, no i to wychodzi tak, że co 6, co 2 godziny jak mamy to wybijać, a wybijam to chyba raz na dzień tylko, to to się po prostu dłuży bardzo, nie? No bo nie mam kiedy jakoś za bardzo. I czasami też człowiek zapomni. I jeszcze do Magnusa, dobra, to Magnusa chyba tu mamy, tak? Nie, jednak nie, Magnus.
Wiesz, mówi się o tym i o
Nie wiem, czy będziemy musieli do Jarkendaru sobie skoczyć. Dobra, to na razie tak, przeteleportujmy się do zniszczonego obozu.
Trzeba uważać na wiesz, co się mówi się.
I tak, na starcie porozmawiamy z Benem. On tutaj nam da 15 siły wydobycia, czyli bonus do górnictwa i 5 mikstur góry dwójek. Mam dla ciebie te krwiste bryłki, o które prosiłeś. Wiedziałem, że się sprawdzisz, to właśnie ta ruda prawdziwe cudo. Teraz, tak jak obiecałem, pokażę ci, jak ją przetapiać. To niełatwe zadanie, ale warto. Uzbroisz się w coś, co naprawdę robi różnicę. Brzmi jak świetny interes. Pokaż mi, jak to zrobić, a zabiorę się do roboty. Uważnie patrz. Przetapianie krwistej rudy wymaga wprawy i spokoju, ale gdy się tego nauczysz, ta umiejętność zostanie z tobą na zawsze. Okej, no i mamy to zrobione. Żadne zadanie kolejne nam u niego jak na razie nie wpadło. Dalej, Mefes. Mefes to właśnie był ten tutaj w środku, tak? Mag. Okej. To będziemy mieli za to dwie sztabki złota, 3 boskie grale, 5 mikstur opętania. To też jakieś po prostu polowanie było na jakieś tam potwory, także tutaj już nawet nie jest pokazane na jakie, bo to już mamy zrobione. Także odbieramy tylko nagrodę. Dobrze, że wróciłeś, to oznacza zapewne, że wykonałeś zadanie. Tak. Będę modlił się za ich duszę, aby Innos przyjął ich w swoje objęcia. Proszę, przyjmij to jako nagrodę za wykonane zadanie. Dzięki. To nam też nic jak na razie nie odblokowało. Tutaj zapewne po prostu chodziło o jakieś potwory. Może też z jakimiś wojownikami, może też sługów krwi mieliśmy do wybicia. Bo tutaj skojarzę, że właśnie tych początkowych potworów sporo po prostu wybijaliśmy, także nic tam raczej takiego nietypowego nie było.
Szamani. Dobra, to do Stone'a. Zaraz sobie zerkniemy na końcową nagrodę. Tutaj mamy Stone'a. I mieliśmy tutaj właśnie pokonać chyba 500 krwawych orków, jeżeli dobrze pamiętam, i 10 tych elitarnych orków. To akurat poszło szybko, bo 5 chyba prawie jakoś przy sobie tych orków się elitarnych respiło jednocześnie, też chyba tam co 2 godziny, więc to akurat tam dużo szybciej poszło. 500 punktów życia na stałe, 25 antycznych kluczy, 15 piekielnych kluczy. Szkoda, że nie daily, bo tych piekielnych zwykłych kluczy to mam 468, a daily mam 4 daily, trzeba robić sobie samemu albo kupować od kogoś, więc te piekielne klucze zwykłe to takie trochę nonsens, bo to idzie na ruiny klasztoru, więc no już nie przerobię tego, bo już nie mam po co. Kupony AC500, no i sztabka złota. Kupon AC500 to znaczy, no i sztabka złota. Ogólnie tak to fajna nagroda. Stone, zadanie wykonane, te orki już tu nie wrócą. Wiedziałem, że nie zawiedziesz, ci krwawi wojownicy to była plaga. Dziękuję w imieniu wszystkich w obozie. Nie ma sprawy, Stone, w końcu trzeba sobie pomagać, prawda? Przynajmniej to miejsce zrobiło się trochę bezpieczniejsze. Masz rację, mamy tu jeszcze sporo do zrobienia, ale bez tych krwawych orków mamy jeszcze większe szanse przetrwać, tak? Jak kiedyś stąd wyjdziemy, kupię ci porządne piwo. Dobra, to też nic nam nie odblokowało. No jeszcze do Magnusa, czyli tak naprawdę tylko z Magnusem nam zostało do porozmawiania i dostarczyć tą księgę Wezuvio. Dobra, zanim po tą księgę pójdziemy, to się przeteleportujmy do Jarkendaru. Pójdźmy do Magnusa, bo to jest chyba w ogóle jako takie zadanie fabularne, coś mi się wydaje. Więc zróbmy to, zobaczmy, gdzie nas to też jakby dalej poniesie, nie? Bo może
Biedakowi można tylko współczuć.
tak będzie. Tak, Volret został pokonany, ale jego słudzy wciąż krążą po tych ziemiach. Coś innego. Tak, tutaj właśnie polegało to na tym, że musieliśmy przejść wieżę demonów, wieżę Volreta.
Czemu dopiero teraz?
Nie robię tego jeszcze samemu oczywiście, jest dla mnie za trudne, więc po prostu podpiąłem się do ziomka z gildii i to zaliczyło. I porozmawialiśmy wtedy z tym strażnikiem wieży demonów i strażnik wieży demonów nas właśnie wysłał tutaj do Magnusa.
To nie wiedziałem.
Także zobaczymy, co to będzie dalej. Pokonałeś demonicznego władcę, ale to, że jego słudzy wciąż tu są, sugeruje, że jest coś więcej niż tylko jego obecność. Musimy dowiedzieć się, co to jest. Może jakiś plan? Musisz wrócić na tamty teren i znaleźć jakąś wskazówkę. Zajmę się tym. Rekonesans. Porozmawiaj z martwym mag ognia, ale się fajnie złożyło. Perfekcyjnie, bo ostatnio nawet widziałem, jak te ciało leżało w takich ruinach i tak to wiem już, gdzie dokładnie iść. Prawie dokładnie, to znaczy. Teleport do wieży Volreta, to zróbmy najpierw.
Bo wiecie, jak się biega po tej mapie, tu się jakieś posągi wybija, tu się coś tam wybija. Możemy w sumie na przykład jakiegoś cyrulika założyć, żeby szybciej biegać. To czasami się można natknąć na jakieś NPC-ty, którzy tam właśnie, no, za jakiś czas mogą być po prostu potrzebni. No i mamy. Mamy faktycznie, no i od wieży Wolreta skręcamy w lewo w te ruiny i tutaj pamiętam gdzieś na dół musiałem zejść. Tylko chwilę, bo tutaj były chyba dwa takie przejścia, takie mam wrażenie. Gdzieś to były też schody, wiem, tutaj też jest to zejście. Dobra, może najpierw sobie zeskoczę tutaj. To byłoby tutaj, zaraz zobaczymy. On właśnie coś w takich ruinach gdzieś tu leżał, martwy mag ognia. Nie wiem, czy to właśnie nie będzie tutaj kawałek w górę, coś takiego. Że może, kurde. No, jednak źle powiedziałem, że dokładnie wiem, gdzie leży, ale to są te tereny, kurde. Gdzieś tu musi być, 100%. Dobra, jeszcze raz sobie tak zerknę, czy nie ma tutaj żadnego innego przejścia. Dobra, no nic tu niby nie ma. Nic tu niby nie ma. Tak przypadkowo zaskoczyłem, ale ja pierdzielę, dobra. Na szczęście nie spalę się, to git. Więc może jednak dokładniej po tych ruinach tu pobiegajmy. Tutaj nie ma. Wiecie, to nam się na zielono też podświetli. Też nic nie widać. Tam pobiegliśmy, chociaż no już nie ma żadnej innej ścieżki, nie? No tu biegniemy w górę. Kurde, no byłem pewny prawie na 100%, że to będzie tutaj i to jest chyba raczej tutaj. <laughs> Chyba, nie? Chyba raczej tutaj, tak. Tylko kurde, chyba pomieszałem przejście. Dobra, zrobimy tak. Zapytamy na czacie, a my w tym czasie skoczymy na plażę i zrobimy to zadanie z księgą Wezuvio. I zaraz zobaczymy, może ktoś nas tam zaprowadzi, jak akurat ktoś tam jest 9-0 poziom. No i ogólnie jedyny wrak tak naprawdę, który kojarzę na tej plaży, no bo wiadomo, gdzie by indziej był wrak jakiś statku. Tam w ruinach obok DT, no właśnie. Właśnie, kurde, biegałem tam i no. Niestety. Ale co my mamy z tą... Dziennik Wezuvio. Co my mamy z tą księgą zrobić? To znaczy, w jaki sposób mam... Zaraz mnie zaprowadzi Beniak, dobra, git.
Dobra, wieża Wolreta, fajnie. Chłopaki mi tu pomogą, zajebiście. No będzie szybciej po prostu, nie? Zrobiłbym to na pewno, pobiegałbym, zaraz bym to znalazł, ale jak akurat mamy ziomków, to akurat pomogą nam. Jeszcze może z tym dziennikiem coś ogarniemy, bo normalnie... Zajebiście, nie? Po prostu to surfowanie w tym Gothicu to jest masakra. Dobrze, że respi się co godzinę. Aha, to się zbiera. Ten dziennik chyba. Dobra, zróbmy najpierw jedno. Później będziemy kombinować z drugim. Ta, i faktycznie jest tu inne zejście, no. I leży tu, tak, dobra. No, czyli faktycznie zejścia pomyliłem. Dzięki, Kongo, dzięki. Mag ognia wygląda na to, że tu leży od długiego czasu. Muszę przeszukać ciało, może znajdę coś, co wyjaśni, co tu się stało. O, proszę. Akurat dostałem jeszcze księgę, fajnie. Pewnie no nie miał też do niczego tego potrzebne, no bo to tylko pewnie questowe jest i miał więcej. To fajnie się złożyło. Po prostu perfekcyjnie, dobra. I jeszcze raz musimy to... Ta, to jest to do questa. No i właśnie dlatego to tylko pewnie do tego jest potrzebne. Jeszcze raz musimy przeszukać to ciało. 25 spróchniałych skrzynek siódemek, 5 mikstur trójcy, 5 mikstur jedności. Dziennik. Podczas próby zapieczętowania wieży Wolreta jeden z nas zawarł pakt z demonem. Zaklęcie miało odwrotny efekt, zamiast uwięzić demony sprowadziło jeszcze większe zło na tę ziemię. Wyjaśnia, dlaczego słudzy Wolreta wciąż są obecni. Muszę przekazać to Magnusowi. Jeszcze chciałem zobaczyć. Nie będzie tego. A nie, to jest księga. Nie ma tego też na handlu, więc po prostu, no wiadomo, to jest questowe, ale akurat jak co godzinę to się faktycznie respi, to spoko. No dobra, to możemy zrobić to jeszcze tutaj, czyli obóz w górach.
Po prostu trzeba
Do Wezuvio.
Naprawdę sądzisz?
To zaraz sobie po kolei zobaczymy. Wezuvio, udało mi się znaleźć twój dziennik. Doskonała robota, dzięki temu będę mógł dokładnie otworzyć formułę mikstury ochronnej. Teraz potrzebuję jeszcze tylko składników, aby rozpocząć alchemię. Jakich składników dokładnie potrzebujesz? 500 krwistej rudy mamy, 500 krwistych kwiatów mamy i 500 grzybków też mamy. Są one kluczowe do stworzenia mikstury. Co dostaniemy? 1000 punktów życia, miksturę obrońcy i 10 mikstur obrońcy. A, recepturę do mikstury obrońcy odblokowujemy. Fajnie. Co mam do próby 666?
Posągi właśnie zaklęte. Ale mikstura obrońcy, zaczekajcie, bo my chyba też to mamy. A dobra, bo dostaliśmy. Przyniosłem wszystkie składniki, o które prosiłeś. Tak, zaraz to zerkniemy. Dzięki twojej pomocy mikstura ochronna będzie gotowa wkrótce. Jestem ci ogromnie wdzięczny. Dzięki tej miksturze będziesz gotowy na zaklęcia wrogów. A nie mieliśmy tego chyba.
Naprawdę sądzisz?
Tak, obrona ogólna 10, odporność na cios krytyczny 10, determinacja 3.
Powinien był wiedzieć, w swych działaniach kieruje się wolą i nosem. Tak jest napisane w
Właśnie jeszcze jeden ziomek z gildii niedawno przebił, to tam pewnie też może mieć te questy aktualnie identyczne pewnie, nie? Minus 70 szybkości ruchu to takie spoko, nie? No tak szczególnie na jakiś dungeon pewnie. Jak za dużo się nie biega, tylko że się mniej więcej w miejscu stoi. Dobra. Do Magnusa i to by było tak to na tyle, ale jeszcze zerknę, bo nie wiem, czy nie miałem przygotowanych również tych zaklętych, nie zaklętych, tylko almanachów wyklętych 25 sztuk do ognika.
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Krwawy dwójka. Tak, miałem tylko te almanachy wyklęte jeszcze do ogarnięcia. Tak to 6, 6, 6, 6 owoce Arkenaru miałem. Krwiste kwiatki po 3333 i grzybki. Wielkie doświadczenia mamy, to akurat tutaj z krwistych dropi dużo. Krwista sztabka 10, krwisty nóż też mamy 10, krwiste kowadło mamy, także wszystko mamy i będziemy mogli tego jednego chociaż ognika jeszcze sobie zrobić.
Zające.
Chciwość plus 8, dominacja, determinacja plus 3, moc krwista stale plus 3 i szansa na ulepszenie plus 1. Fajnie, także oddajemy to od razu i będziemy mieli to zrobione. I właściwie jakiś czas temu jeszcze wkradł się nowy ognik, wędrowiec 1, który jest ogólnie moim zdaniem bardzo kosztowny i czasochłonny. No i też fajne bonusy ogólnie daje. I nowy jest bonus obrażenia w struktury, także jakieś kosze z ziołami, beczki z rybami, skrzynki z rudą możemy szybciej dzięki temu też niszczyć. To też fajne, ale kosztowne, to jest w cholerę. Przetopione fragmenty biżuterii 300. Monety wyzwań, to jeszcze do przeżycia, ale rudy, rubinu, szafiru, granatu, kurde, no beczki z rybami 25, no masakra troszkę. Na razie to zostałem, bo to inne rzeczy są do roboty. Więc idziemy do Magnusa po prostu. Zaraz sobie podsumujemy tą oczywiście nagrodę końcową. I zobaczymy, co to później po tym będzie, nie? Widziałem, że też jakieś bonusy na stałe są. 50 obrażeń, ta 5 sztabek złota, fajnie, 2 krwiste sztabki, 2 krwiste noże, 50 runicznych kamieni.
Nigdy mi nie przyszło do
W Magnusie znalazłem coś, co wyjaśnia obecność demonów. Jeden z magów, który brał udział w rytuale, zawarł pakt z demonem.
Zawsze.
Zamiast zapieczętować wieżę, zaklęcie sprowadziło jeszcze większe zło. To wyjaśnia wiele. Pytanie, co teraz? Liczę na to, że wy mi na to odpowiecie. I co? Luka.
Wypędzenie. Znam sposób, co masz na myśli? Jakiś czas temu natrafiłem na księgę traktującą o demonach, a także o rytuałach z nimi związanymi.
Naprawdę.
Wiem, jak odczynić klątwę, ale będzie to wymagało stworzenia specjalnej runy, która odwróci skutki zaklęcia. Runa? Niech zgadnę, pewnie nie macie wszystkich składników, aby ją wytworzyć. Będziesz potrzebował kilku rzeczy, które mogą być trudne do zdobycia. Najlepiej będzie, jeżeli weźmiesz listę, są tam wszystkie potrzebne składniki, a ja w tym czasie zajmę się wytworzeniem kamienia runicznego. Spoko. Nie zwlekaj, czas działa na naszą niekorzyść. Im dłużej klątwa pozostanie nienaruszona, tym silniejsi staną się nieumarli. Krwisty grzyb 2000, no powinniśmy mieć to raczej na spokojnie, ale jeszcze sobie zerkniemy. Tak, mamy 14, kwiat tysięcy. Mamy 18, mamy bryłka, mamy 30 tysięcy, spoko. Mikstura zniewolenia 5, ale runiczny kamień mamy 11 tysięcy, oko wyznawcy mamy 900, spoko. Runiczny kamień, mikstura zniewolenia 5. Która to będzie?
Krążą ostatnie plotki.
Mamy 4. Dobra, dokupimy jedną i zrobimy to od razu. Zniewolenia 82 miliony za jedną, dobra. Ale tu wystawiono tego 1250 i 1500 na aukcji.
Dokładnie to samo, co myślałem.
Dobra.
W swych działaniach kieruje się wolą
Mam wszystkie składniki, o które prosiłeś, co teraz?
To wszystko.
Doskonale. Z tych składników stworzę runę, która zniszczy klątwę, to delikatna praca, ale dam radę. Czekasz podczas, gdy Luka tworzy runę. Gotowy, oto runa, którą musisz przyłożyć do starożytnego monolitu.
Wiedział.
Zapewne znajduje się gdzieś w pobliżu wieży. Monolit jest źródłem zaklęcia, które wciąż podtrzymuje klątwę na tych ziemiach. Jak jej użyć? To proste, gdy dotkniesz runą monolitu, zacznie emanować mocą, bądź jednak ostrożny, dotarcie do monolitu może okazać się trudne.
Niektóre problemy. Trzeba uważać na
Spoko, zajmę się tym. To jedyny sposób na przywrócenie równowagi na tych ziemiach.
same się rozwiązują.
Monolit. No przy wieży coś tam mówił, nie? No to co? No wracamy w takim razie na Krwiste Wyspy z powrotem. Monolit. Zaraz zobaczymy. Wieża, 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 wieża. Wolreta, dobra, kurde mi się pierdzieli w tych oczach czasami, jak patrzę na te teleporty. No monolit jakiś przy wieży. Niby tego nie widać. Dosłownie przy wieży, może kawałek dalej. Dobrze zrozumiałem, czy tak za szybko czytałem, że nie do końca. Nie wiem, czy to gdzieś tutaj jeszcze nie było. Duch Rohana. Też nic nie widać.
Zapytamy może chłopaków tu na gildii, może od razu. Może bez cięcia szybko to się uda nam też zrobić. Wiecie, jak już oni to robili, to po prostu te questy to szybka akcja, nie? Świątynia. O, czyli jednak nie. Czyli przed świątynią. Ja kojarzę ogólnie, że gdzieś mijałem ten monolit właśnie, jak się biega po tej mapie, ale to się właśnie, no. Tak kurde, nie za bardzo wszystko można zrobić. Tych sługów krwi ogólnie powinno być więcej trochę. Moim zdaniem, bo kurde te polowania tak się rozciągają, że czasami naprawdę sporo idzie czasu na to. Ale może przesadzam sam też. Świątynia. A, dobra, wiem chyba. Chyba wiem. Chyba na pewno wiem. Okej. Dzięki, dzięki. I to było gdzieś tutaj, gdzie się śniący ogólnie respi. Ale podziękujemy ładnie na czacie, żeby nie było. Ale tak, jak tu biegałem tutaj z dwa czy tylko trzy razy i dlatego właśnie nie skojarzyłem dokładnie, ale mamy to. Wygląda na to, że tego szukam. Zobaczmy. Myślisz, że pokonałeś mnie, śmiertelniku? Zamknij się. Zaklęcie jest wieczne. Ty jesteś niczym wobec jego potęgi. Zaraz się przekonamy. Czujesz to, moja siła wciąż krąży na tych ziemiach. Będziesz jej następną ofiarą. Wkładasz runę do monolitu. Zaczyna się rozgrzewać, emanując magiczną energię. Jeszcze się spotkamy. Monolit pęka, roztrzaskując się na kawałki. Pogromca demonów, anihilacja. Dobra, zaraz sobie to na spokojnie podsumujemy. Przeteleportujmy się do bezpiecznego miejsca, czyli pierwsza anihilacja nam się tutaj wkradła na Wyspach Krwistych. Ja zapomniałem, że coś takiego istnieje, takie wielkie polowania. Co my tu mamy? Sługa krwi 1200, nie, zabijcie mnie po prostu, utnijcie mi łapska i nie chcę grać. <laughs> Nie no dobra, śmieję się. Ale takie to są właśnie te anihilacje, więc to, że mamy na przykład te 150 ogrów jako elitarnych, to myślę, że to dużo szybciej nam pójdzie niż wybijanie tych potworów. 1200 wargów, orków, magów, upady wojownik, zwiadowca, wolreta, korsarz. Korsarz 1200? To już gorzej jest niż ze sługami krwi. Na tej plaży to tam kurde za dużo nie ma. Psychole. Ogólnie to psychole robią te polowania. Wiecie, to gówno nam da, <laughs> żeby się na tym po prostu skupiać. A w tym czasie tyle by się mogło na przykład wypraw porobić, żeby postać swoją wzmocnić, a tak to będziemy musieli napierdzielać te moby zasrane. Po prostu te polowania, które i tak my dostajemy już, to i tak jest moim zdaniem wystarczająco, a to jeszcze gówno dostaliśmy. No nic, no. Trzeba robić, to trzeba robić, nie? Także no będzie trzeba to jakoś sobie po prostu stopniowo ogarnąć i będzie z głowy, także mam nadzieję, że podobało się. Na tym to skończymy, tak to nic tu nie będziemy kombinować więcej, to zrobiliśmy, co mogłem zrobić. No jakoś tak będziemy sobie delikatnie to powoli pewnie robić, także... A jeszcze mi się pod koniec właśnie przypomniało, muszę coś zobaczyć, bo ogólnie mamy 3 sakralne wzmocnienia i te sakralne wzmocnienia mogły nam artefakt na stopień pierwszy, tak? Przerabiać? Tak. Więc chcę zobaczyć, bo normalnie nam się odpala crafting, czy my możemy właśnie ten artefakt normalnie na stopień drugi tym sakralnym wzmocnieniem też robić? Możemy. A nie, to mi zabrało krwisty. Poczekajcie. Bo to jest na stopień drugi, na trzeci to znaczy będzie, więc to na pewno nie możemy, bo tu widzicie, na stopień trzeci nam się nie odpala to, ale na stopień drugi, na przykład nie wiem, co byśmy tu jeszcze mogli sobie... Złodzieja. Ale na stopień drugi, zobaczcie, mamy normalnie to ulepszenie. A, dobra. Odpala nam się to, ale i tak zabiera nam tylko krwisty kryształ, więc no nie zrobię z tym nic, ale no tylko jeden, tak to sobie zrobiłem przy okazji jeszcze ten artefakt, nie? Także łowcy nam ST2 jeszcze wpadły. Także dobra, trzymajcie się do kolejnego, cześć.